Nie wiem, jak wy to kibice możecie wytrzymać, którzy oglądacie z boku, a tym bardziej yy, rodacy, którzy oglądają nas w telewizji, bo, bo to z boku wygląda naprawdę jak, jak, jak horror. Ja oglądając to, ten mecz dzisiaj, prawie trzy czwarte meczów z boku, yy, czasami nie wierzyłem, że możemy już losy meczów odwrócić, ale, ale po raz kolejny pokazaliśmy, że, że gramy do końca i zawsze, zawsze yy, obojętnie z kim jest dane nam grać, pokazujemy, że, że gra się do sześćdziesiątej minuty. Jedną siódemką, szóstemką mistrzostw nie pociągniemy i to trzeba sobie zdawać z tego sprawę i być świadom tego, że, że mistrzostwa to jest duży, duży, dużo spotkań, dużo meczów, obciążeń, bardzo wiele i niektórzy są już naprawdę zmęczeni i to też było widać, że, że ta koncentracja u, u nas nie była aż taka mocna i duża, jaka powinna być, dlatego cieszy mnie to, że, że Andrzej dzisiaj wszedł i pociągnął zawody, bo, bo naprawdę potrzebowaliśmy, potrzebowaliśmy jego, jego świeżości, jego dynamiki i dzisiaj udowodnił, że, że jest naprawdę światową klasę zawodnikiem.